Siemandero, siemandero. Zobaczcie, co za mną stoi. Oczywiście chyba się nie domyślacie, że to nie jest w Polsce, bo to nie jest w Polsce. Proszę bardzo. Zadaszona ładowareczka. Oczywiście to są solary na dachu. I tu się będzie teraz gościu podpinał. Ładowareczki mają 300 kW mocy. I mają CCS-y, widzę. Tu się hybryda plug-in ładuje. Taycan. Także AC też ma ta stacja. I zobaczcie, można normalną, zwykłą kartą płatniczą płacić. I cennik, jeśli się ma aplikację, 45 centów. Jeśli się ma kartę zwykłą, to 59 centów. Tak to wygląda. No fajnie, fajnie to wygląda, mi się to bardzo podoba. Ławeczki są elegancko. Obejdziemy tą ładowareczkę tutaj jeszcze, która jest pusta. No i ma się CCS-a. Fajnie. Tutaj mamy CHAdeMO. No taki przycisk tutaj. No i mamy też CCS-a jeszcze jednego. Nie wiem, czy to razem działa, czy nie działa. Ale tutaj widzę, że gościu się ładuje jeszcze na AC. A tam nie ma AC. A tutaj jest AC. Bo tutaj jest hybryda w pluginie i ona ma tutaj AC. Czyli jest AC, ale nie na każdej jest AC. Zobaczmy jeszcze tutaj. Ta chyba nie działa. O, widzicie, tutaj nie ma, zaślepione jest. Czyli tutaj AC nie ma. Czyli tam jest AC, a tutaj jest AC i jest AC. Widzicie? Tutaj mamy jeszcze jeden pistolet od AC. I tak to wygląda. 300 kW. Jesteśmy tak naprawdę, już wam powiem gdzie, we Francji. Za Lyonem w kierunku Troyes. To jest na autostradzie A6, nowa ładowareczka, nowa stacja z ładowaniami. Zobaczcie, 4 miejsca są tak naprawdę i mogą się po dwa auta, sądzę, ładować na takich ładowarkach. I już, tak to się prezentuje. I u góry patrzcie, no prosto solary od razu z dachu i można sobie ekstra auto ładować. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.